Witam, witam i z kim się witam? Witam, już wiecie, ja jeszcze nie. Koziorożec. Koziorożec, kochani moi, witam w tym czytaniu na te bardzo specyficzne zjawisko. Ja nie robię czytań na różnego rodzaju zjawiska, ani na pełnię, ale tu jest i pełnia, i zaćmienie w bardzo specyficznej energii w Pannie, którą my jako ludzie nadal doświadczamy i ona w bardzo specyficzny sposób, ta energia w tarocie ukazana przez gierka monet, przez karty monetowe, uaktywnia się w nas i poprzez to w naszej codzienności, w naszym życiu, zwłaszcza teraz, kiedy to życie i warunki na ziemi we wszystkich w zasadzie krajach zmieniają się dla naszej materii, tak? Dla naszego poczucia bezpieczeństwa, dla naszego świata. Zobaczcie, ile razy kapłan odwrócony wam tutaj się po prostu pokazuje. To jest piękna energia, ale odkłóżmy karty potasowane i zobaczmy, poszukajmy w kartach Osho przewodnika, dlatego że ten rozkład będziemy stosować, który ja stosowałam od lat do przyglądania się energii. Więc zobaczmy, przewodnia energia dla Was. Poprzednie żywoty. No i w poprzednim znaku przed Wami były bliźnięta dzisiaj. No i też była ta energia poprzednich żywotów, czyli energia, tutaj mówię, nie odnoście do tarota, natomiast w pewien sposób troszeczkę można, tylko tutaj jeśli ktoś ogląda karty i kładzie kartami Osho, można sobie mocno bigosu namieszać, jeżeli nie jest się w tym bardzo wprawnym. I świadomość może różnie zasypywać tak jakby nas informacjami. Zobaczmy, co odeszło do przeszłości. Nie wartościujemy tutaj, nie nadajemy intencji odeszło i da święty spokój, czy coś trudnego. Po prostu odeszło, zamknęło się i już. Nie ma co tutaj deliberować. Trójeczka mieczy odwrócona, czyli coś zostało tak zwanie u was, po prostu tak zwanie odeszło. Czy to coś ważnego? Trójka mieczy bardzo często, nawet jeśli chodzi o zdrowie, mówi coś bardzo kardynalnego, łącznie do tej, że granica przesuwa się, że jakiś narząd, tak, musimy wymienić, tak, czy pozbyć się po prostu, funkcjonować bez jakiegoś narządu. Potrzebujemy jakiegoś zastępstwa, wręcz jakby jakiejś protezy, aczkolwiek różnie ją możemy nazywać. Wszystko to jest zrozumienie karmiczne, jest pewne przejście duże tutaj ewidentnie. Nie ma co już płakać nad rozlanym mlekiem, czy ubolewać. Myślę chociaż, że koziorożce raczej nie są tymi, którzy ubolewają. Oni, przepraszam za to określenie, bierzecie dupę w troki po prostu i dalej funkcjonujecie, tak?
Wyciągając jakiegoś rodzaju wiedzę dla siebie. Zobaczmy to wielkie zjawisko na niebie, tak? Ta pełnia w Pannie, zaćmienie, tak? O. No i pójdźmy tutaj dalej. Eremita odwrócony. Na co się to otwiera? To, co Wam teraz pomaga, sprzyja, podpiera, ukierunkowuje. Tak. I energia, która przeszkadza, która trzyma gdzieś tak. Zobaczmy, czym ona w ogóle dla Was tutaj będzie. O. Zobaczmy, z czym wchodzicie w tą energię. I zobaczmy energię, dlaczego to wszystko się dzieje. Siódemeczka monet odwrócona. I teraz chciałoby się powiedzieć tak. Ta siódemka monet z tej talii akurat dość często już do tej pory wyszła, a ja jeszcze już jestem ponad połową, zrobiłam to czytanie ponad połowie znaków w ciągu ostatnich 2 dni. I cóż chciałam Wam powiedzieć, jeżeli kiedykolwiek mieliście jakiś problem z dłonią, z ręką, tak, z tym mieliście na temblaku, z łokciem, wszystkim tym, co się wiąże. Tutaj akurat jest lewa, ale ta karta bardzo często pokazuje o regeneracji. Mówi też o tym, o czym mówi biologia totalna. Zobacz, przyjrzyj się. Ta dolegliwość i połącz ją jeszcze, co tam Ci w tym ostatnim czasie dokuczało i poszukaj. Przełóż to na swój po prostu tak zwany język swojego życia. Dla koziorożców na pewno jest to czas tak jakby odbudowy, czas wyjścia i na pewno wiele z Was cieszy się, że coś już się zamknęło, skończyło, tego już nie ma. Zostało tylko to, co z tego wyciągniecie. Albo mądrość, zrozumienie, ulgę z wyrównania, złożenia się w pewnych po prostu opcjach, ale też to jest ta energia, która mówi o tym, że trzeba już żyć inaczej. Bez czegoś, bez kogoś, tak? Być może są to sprawy, których wcześniej nie przewidzieliście, a dotyczą kogoś, kto był obecny w waszym życiu, czy sytuacji i tego, co to wygenerowało. Czasami w różnych trudniejszych sytuacjach pokazuje się nasze życie, pokazuje się coś, czego wcześniej nie wzięliśmy po prostu pod uwagę, szacując tak jakby pewne wydarzenia, jakby w swój los, tak, czy pewne sytuacje w naszym życiu. Na pewno jest to związane też, tak, skoro dobrze, że się skończyło też, tak, z jakąś opcją, ta piątka mieczowa tutaj jest bardzo specyficzna, tak jakby kogoś, kto was w pewien sposób może skrzywdził albo nie do końca dobrze potraktował co najmniej, tak, że czuliście się malutcy, jakby gorsi. Tutaj jest ta energia, z którą będzie sobie powiedzieć, że teraz można się tak zwanie odegrać, można tak zwanie pokazać miejsce, gdzie jest twoje miejsce, gdzie jest moje miejsce. Uważajcie na tę energię. To każdy chciałby po prostu, to jest taka energia, z którą ja wiem, jak jeżeli klientom kładę tą kartę, to każdy chciałby się poczuć doceniony, ważny, bo ktoś mu coś zrobił. To jest też taka opcja powiedzenia swojej prawdy, albo żeby ten ktoś zrozumiał.
I to jest tak jakby ta energia tutaj, ona działa w przeszkodzie. Tutaj trzeba przyjrzeć się wszystkiemu, iść do przodu, tak? Tutaj trzeba spojrzeć w taki sposób nie okazujący tak zwanie emocji, aczkolwiek w środku one będą walczyły, bo to jest tak, jakby wam ktoś coś, nie wiem, wyciął, zabrał i teraz wasze życie może się ułożyć tak, jakby już tego czegoś nie było. Nawet jeżeli można to odtworzyć, to wy już inaczej to odtworzycie, bo to już nie jest ten oryginał. Coś już po prostu tak zwanie odeszło. I natomiast macie tą możliwość, jako koziorożce tym bardziej, przytulam was wszystkich. To jest bardzo specyficzny też znak, która jest w stanie odtworzyć z tego, co było, powtórzyć tak zwanie coś, mając coś, co jest w was ułożone i było od zawsze. Odrobić stratę, tak? Czy zobaczyć, nauczyć się czegoś nowego, czy pewne umiejętności, które mówią, w czym innym mogę się też ułożyć. Jest to też czas przy tym, bo to jest podobna energia tutaj koziorożców, jaką mają lwy w sobie. I to jest taka teraz, wszyscy mają to, ale bardzo mocne, tak? Ja zauważyłam to też u swoich klientów przez ostatnie 2 miesiące, gdzie część z nich ma coś do przekazania innym i nie ma tego komu przekazać. Tutaj jest taka możliwość dla was, czym zazdroszczę, że można coś przekazać, tak? Nie wiem, wiedzę, umiejętności, coś, co macie cennego, ale tu nie chodzi stricte o majątek, majątek, każdy chętny na majątek, tak? Tylko chodzi o pewną wartość, o sentyment, o żywą jakby pamiątkę, nawet jeżeli ona będzie pierścionkiem, sygnetem, czy też jakimś naszyjnikiem, czy gdzie tam coś chowamy w środku, prawda? Czy starym zdjęciem, które są w rodzinie i nie ma komu ich przekazać, bo ktoś musi pilnować następnym pokoleniom tego, no to dzisiaj jest już technologia taka, że można też ulżyć i można je odkopiować, znaleźć tą opcję. To jest też taka rzecz, której dzisiaj się w zasadzie w tarocie nie spotyka i się nie mówi o starych zdjęciach. Chociaż będzie się mówiło, bo te nośniki, wszyscy się wszystko mają w nośnikach, obogląda im się to, czyszczą, wywalą, część przenoszą, część nie i to też kiedyś ludzie znowu będą w tej sytuacji, tak jak kiedyś, jak pamiętam sytuację, kiedy ludzie, i był taki czas, kiedy ludzie, no nie bili się, ale tak się mówi, tak? O jakieś stare zdjęcie, tak? Bo tam byli dziadowie, pradziadowie, jakiś stary, uwieczniony jakiś moment, czy też jakieś miejsce, no i kto potem weźmie to zdjęcie? Dzisiaj już możemy każde zdjęcie pójść, odkopiować, prawda? Odtworzyć w pewien sposób, jak najbliższy temu oryginałowi, wręcz jakby uzupełnić braki już. Też nam świat pozwala. I to jest coś takiego, jest inna wartość pamięci sentymentalna oparta na I u was bardziej tak jakby na materialnym czymś też, tak? Cokolwiek to materialne dla was znaczy. Koziorożce są często finansowe sprawy, jesteście zapobiegliwe po prostu, tak? Natomiast bardzo często jesteście posądzane tak zwanie o to, że garniecie pod siebie, jak to ktoś mi powiedział kiedyś. Natomiast to nie jest tak. Wy patrzycie na to, co jest ważne, co jest solidne, pilnujecie też tak jakby tego. I tu jest tak jakby chodzi o tą materię, coś, co wiecie komu przekazać. Wiecie, o temu, nie wiem, dziecku nie, czy temu synowi nie, nie, ale ta wnusia już taka rezolutna jest, tak? O, jeśli to był... Przepraszam, że ja w tym kontekście tak zwanie mówię. Dla młodych osób szanujcie. Być może coś się będzie działo w obrębie starszych osób w rodzie waszym, w rodzinie. Warto pójść i zatrzymać to, co dla innych zupełnie nie jest, nie będzie potrzebne, albo poprosić babcię, czy prababcię, czy kogoś właśnie o tą deklarację. Chciałabym to zdjęcie, chciałabym go odkopiować, chciałabym je dla siebie, tak? Że przejęcie bycia takim strażnikiem czegoś, tak? U lwów czegoś takiego nie ma, nie ma czystej przestrzeni, tak jakby dla tej energii w ogóle, tak? O. Ona po prostu wręcz, można by powiedzieć, aż skarlała. Wam <laughs> zazdroszczę. Oczywiście to nie jest taka zazdrość, mam nadzieję, że oglądają to koziorożce, które mnie trochę znają już, no to wiedzą, że to, co mówię, to tak jest. Kochani moi, piękny po prostu tak zwany czas. Unieść się dumą, unieść się honorem, przeczekać i wyciągnąć naukę. Co tu wam mówić? Wy sami po prostu tak zwanie wiecie. To jest też karta oszczędzania się, jest też karta chwili odpoczynku, żeby pozdrowić, żeby poobserwować też swoje po prostu tak zwane plony i zadysponować właśnie tym jakimś dobrem, tak? O. I przekazanie, ale tu chodzi właśnie nie o materię, chociaż myślę, że też dla niektórych koziorożców będzie to taki sygnał, przejrzenie, ułożenie w czymś czegoś stricte materialnego i ułożenie, tak, tego tutaj na to trzeba wydać, a tu na to. O. I jest to dobry czas na perspektywy tego, co zrobicie, wyłożenie jakichś planów. Aha, wiem z czymś, są jakieś pieniądze, ale to jest mechanizm, który tworzę, czyli mam takie zbiory, jestem w stanie przewidzieć, że będę mieć takie zbiory. Możliwość, żeby ratować sytuację, chociaż to też nie jest w domenie koziorożców, ale czasami jest, żeby czegoś nie sprzedawać, żeby czegoś nie odchodzić, nie pozbywać się życiowo. Oczywiście mówię tu takim językiem bardzo materialnym, a ta energia w ogóle tego zaćmienia, tego wszystkiego, co tam sobie tutaj dopowiedzcie, czego ja nie dopowiedziałam, to jest ta energia, która mówi o tym, aha, mogę pod to wziąć kredyt, małą pożyczkę być może, tak? Albo mogę liczyć na plony, ale te plony w dzisiejszych czasach, czymkolwiek one są, trzeba trochę zabezpieczyć. O. Zobaczmy świat, z czym będzie do Was przychodził po tej w obrębie pełni tego wszystkiego, co ma oczywiście pozostać, bo to jest zjawisko na niebie, ono niesie na różnych wymiarach, ale przyniesie i przyprowadzi, jak na smyczy dla niektórych też, tak? Wydarzenia pełne, na których będzie trzeba tego po prostu jakby doświadczyć, przypieczętować, wręcz zamknąć, tak? Siódemeczka kielichowa odwrócona, no tutaj to może znaczyć też, tak, że to jest ten ktoś, kto jest inny od całej reszty, z kim macie do czynienia.
Z kim trzeba, kto jest ciekawy świata, ciekawy życia. Zobaczcie, te cztery kielichy są bliżej. Kto ma ten polot, jest ciekawy i pokażę wam pewnie szansę, ale zobaczmy, jak wy to zobaczycie, odbierzecie. A no właśnie, wielość dobrego. To jest karta wielość dobrego odwrócona. Otworzą się przed wami inne, nowe po prostu tak zwane perspektywy, nowe możliwości i ja lubię wielość dobrego nazywać nadzieję. W sytuacjach takich, które się wydają beznadziejne, albo takie, nad którymi nie będziemy już mogli sprawować pieczy, tak? Ale że do pewnego momentu najważniejszego dla nas, w którym my tu mamy dotrwać i jednocześnie jest to ulga w codzienności jakby życia. Ta nadzieja da poprzez wydarzenia takie ulgi. Zakładamy tyle, ile ta energia i w każdej energii zjawisku na nieboskłonie, ona będzie nam towarzyszyła dla niektórych do końca tak zwanie życia, jeżeli coś ma tak bardzo mocno nas zmienić. Energia samotności, ale nie samotności. To jest energia eremity, jestem sam, sama z wyboru. Trzymam pewien dystans, bo go lubię, bo go chcę, tak? O. Lubię z kimś być tylko na trochę, tak? O. Mam cię na oku, ty masz mnie na oku, czuwasz, tak? To jest czasami pomoc sąsiedzka też przy eremicie odwróconym, czyli nie dokuczamy sobie, nie nachodzimy się, trzymamy się swoich granic, ale wiemy, znamy nawyki, znamy sposób funkcjonowania, obserwujemy nasze środowisko, tak? Na pewno dobra opcja i gojenie się wszelkiego rodzaju zabiegów, wszelkiego rodzaju dużych zmian, jakichś podziałów, wykrojenia czegoś z waszego po prostu tak zwanie, że to wykroiło i poszło i tyle, tak? Najlepszy sposób zachowania, wyjścia, odbioru. Znowu pusta karta. Pusta, ale nie pusta, ja tak nazywam je puste. To jest karta, którą wykorzystuję blotkę, nazywam ją mistrz, tak? Czyli w każdej sytuacji trzeba postąpić w zachowaniu, w postacie wyższej świadomości, w wyższej konieczności, zachowując pewnego rodzaju godność, prawość, szlachetność. Czasami u niektórych może znaczyć gorzej, tak? Ale zachowanie pewnej po prostu postawy, tak? Najlepsze zachowanie tutaj zakładam, że ja mam wyczytać to najlepsze, a nie na czym można skusić życie. I to jest ta energia, która mówi, zachowałam się jak należy, wiem jak powinnam się zachować, rozumiem, co mnie kusi, co mówi, ale bym wyrżnęła, <laughs> tak? To jest właśnie to coś, to co po prostu jakby pokazanie siebie. Pokazanie pewnej, ja powiedziałam nawet pewnej wyższości, ale to chodzi o taką wyższość, nie chodzi o wyższość, tak? Ja zawsze mówię, ludzie w mistrzu to są ci, którzy nie muszą niczego udowadniać, którym życie szkodzi. Zawsze przykładam je też do swojego mistrza, albo do tych ludzi, którzy oni uważają, nawet w dzisiejszym świecie, że jak dzisiaj nie powiesz, kiedyś było takie powiedzenie, teraz kurwa ja, tak? Jeżeli nie powie się tego, nie wyjdzie tak samo, to i tak w pewien sposób nie potrzeba tego potwierdzenia z całego świata, tak? O.
No i dobrze. Piękne energie i zobaczmy podpowiedź od duszy. Tą przepiękną talią, którą mało używam, dlatego że tu jest, tak jak zauważyłam chwilę z nią pracując, że to jest wszystko to, czego ludzie teraz chcą i co ich odwleka od tej uważności, od tego przyjrzenia się swoim życiu, tak? No i zobaczmy, ta podpowiedź od duszy tutaj dla koziorożców. O, 21 świat. Zobaczcie, jaka ona jest piękna. Nie wiem, czy ją widać tą kartę. Wiem też, że można dość mocno podsunąć tutaj, żeby w piękne... O, widzicie, nie było tak widać. Przegięłam. Zobaczcie, jaka jest piękna. Tak? To jest czas dla was do odpoczynku, do ukojenia, tak? Do poczucia bezpieczeństwa, do powyciągania się też, tak? No dla niektórych można by powiedzieć, to stretching się nazywa? Jak się nazywa ta taka trochę sportu, tak? Takiego rozciągnięcia się, ale to też jest takie poluzowanie, rozluźnienie ciała, rozluźnienie swojego po prostu tak zwanie życia, które się wami w przepiękny sposób opiekuje. Odpowiadając na zarzut, że jestem taka miła dla koziorożców, to jest tak, że one bardzo dużo ostatnio przeżyły, bo pewne znaki w różnych okresach czasu są bardzo aktywne w energiach kolektywnych. I koziorożce na te dzisiejsze czasy, gdzie zmienia się świat, materia, one w swoim kolektywie bardzo dużo musiały przeżyć. Tak jakby wprowadzając, pracując tak jakby w kolektywie na nowy wzorzec, tak, dla nas do różnych spraw materialnych i powinniśmy się od nich po prostu tak zwanie uczyć. I tyle. Tak zwanie to trwa już kilka lat <laughs> i zawsze mówię, że przytulam. No i dobrze. Kłaniam się Wam pięknie, żeby nie przedłużać. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję. No i co?